Trudno mi powiedzieć.
Biorąc pod uwagę, że
No wszystko drożeje.
No jeżeli ktoś ma samochód, stać go na to.
Wcześniej czy później musiało nastąpić.
To na pewno nie jest mało, tak?
Może być, może być, śmiało.
No tak, no nie mamy wyjścia, niestety.
Już dziewiętnastego września kierowców czeka spora zmiana. Wzrosną opłaty za badania techniczne pojazdów. W przypadku samochodów osobowych zamiast dotychczasowych dziewięćdziesięciu ośmiu złotych zapłacimy sto czterdzieści dziewięć. Drodzy widzowie, co sądzicie o podwyżkach? Czy to konieczność, czy kolejny niepotrzebny wydatek? O tym dziś porozmawiam z mieszkańcami Siedlec. Zapraszam Państwa na sondę. Wzrosły ceny za przegląd pojazdów, samochodów naszych z dziewięćdziesięciu ośmiu na sto czterdzieści dziewięć. To duża podwyżka według Pani?
Nie. Moim zdaniem, no jeżeli ktoś ma samochód, stać go na to i powinien opłacać takie rzeczy.
Trudno mi powiedzieć, ale wydaje mi się, że w tym momencie wszystkie ceny są mocno e, wzrastają i tak naprawdę pensje nie rosną, tak?
Mhm.
Więc y, mówię, ja nie posiadam auta, ale, ale wiem, że auta kosztują bardzo dużo. Nie tylko sam koszt auta, ale też utrzymanie.
No wszystko drożeje, jest to pięćdziesiąt procent. Ponoć bardzo dawno nie było podwyższane, a nie było. Trzeba być bezpiecznym i płacić. No ja tak uważam.
To na pewno nie jest mało, tak? Jest to jednak koszt taki, który obowiązkowy jest i no niestety, ale człowiek nie, nie ominie tego w żaden sposób, więc...
Musimy.
No tak, to jest akurat prawda.
To po prostu pani zapłaci.
No tak, no nie mamy wyjścia, niestety.
Dawno oczekiwane od wszystkich prowadzących takie no, te stacje.
Mhm.
Dla mnie to jest okej wobec nich, Bo wszystko idzie w górę, a oni stoją dwadzieścia lat w miejscu.
Okay.
Ja uważam, że tak, biorąc pod uwagę rosnące koszty wszystkiego i utrzymania pracowników, także nie jest to taka e, rażąca podwyżka, biorąc pod uwagę fakt, że kilka albo i może kilkanaście lat nie było, kilkanaście, kilkadziesiąt lat Nie było żadnych podwyżki, także robiłem nie tak dawno przegląd, także ja nie uważam, żeby to jakieś takie drastyczne podwyżki były, takie mocno nas bijące po kieszeni.
dwadzieścia jeden lat.
Może być, może być, śmiało.
Podejrzewam, że była taka konieczność, żeby, żeby to podrożało, bo już od kilku lat, ładnych kilku lat no, nie wzrosła cena, no i wiadomo, wszystko rośnie, ceny wzrastają, także no i to też by musiało wzrosnąć. No, takie jest moje zdanie, no nie wiem, no jak inni to odbiorą, tak, ale no takie jest moje zdanie, że to po prostu wcześniej czy później musiało nastąpić.
Biorąc pod uwagę, że inflacja występuje i w sumie jak pani mówi, że po dwudziestu latach, tak?
Mhm.
Zmiana cenowa, no to prędzej czy później to musiało chyba nastąpić, nie?
Tyle lat nie było tej podwyżki, także wydaje mi się, że W końcu musiało to nastąpić. A to w sumie nie jest, to jest pięćdziesiąt złotych na cały rok, także to jest duża suma.
Od dziewiętnastego września wchodzi nowy cennik badań technicznych pojazdów. Panie prezesie, o ile więcej zapłacą kierowcy?
Kierowcy zapłacą około pięćdziesiąt procent więcej niż dotychczas, no ponad pięćdziesiąt procent, czyli ta cena podstawowa badań z dziewięćdziesięciu ośmiu złotych wzrośnie na sto czterdzieści dziewięć. I to jest właśnie ta zmiana, która interesuje większość kierowców, bo większość z nas korzysta z samochodów osobowych. Oczywiście motocykle, ciągniki rolnicze, samochody ciężarowe, autobusy w podobnych proporcjach, czyli około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu jeden procent ceny te wzrastają. Jest to zmiana oczekiwana przez nas, którzy, wykonawców tych usług. Od ponad dwudziestu lat ta cena się nie zmieniała, a nasze koszty naprawdę rosną. Rozumiem tych, którzy płacą, którzy muszą zapłacić i dla nich każdy wzrost o każdą złotówkę jest, jest kłopotliwy i chcieliby tego uniknąć. Ale żeby te badania mogły być wykonywane prawidłowo, żeby jakość tych badań była prawidłowa, żeby sprzęt, który wykorzystujemy do badań, był dobrej klasy, dobrej jakości, to musi kosztować. I dlatego te pieniądze są potrzebne właśnie po to, żeby można było jakość tych usług rozwijać. A nasza stacja ma naprawdę dobry sprzęt, dobrej jakości. Zapraszamy do korzystania z usług stacji diagnostycznej M P K Siedlce.
Jak wygląda takie przykładowe badanie techniczne? Co się sprawdza? Ile czasu trwa takie badanie?
To tak, najprostsze badanie to jest badanie samochodu osobowego. Trwa ono około dwudziestu minut, w zależności od zasilania tego pojazdu, czy on jest samą benzyną, czy z benzyna plus gaz. Mamy tutaj urządzenia na tej linii diagnostycznej, które pokazują nam różne parametry pojazdu, od układu hamulcowego po trakcję, po zawieszenie i oczywiście możemy to rozszerzać w zależności od tego, czy mamy taką potrzebę, czy nie. Dzisiaj wiemy, że zmiany na dzień dzisiejszy dotyczą tylko cennika, czyli nie ma to wpływu na zakres badania, czyli restrykcyjnie nie będzie, nic się nie zmieni. To, co było do tej pory, będzie. Jest to zmiana tylko jako rozporządzenie dotyczące cennika, więc nie ma czego się obawiać, nie ma czego oczekiwać innego niż do tej pory, oprócz ceny oczywiście. Ta cena była już od dawno zbyt niska. Od około siedmiu lat już tutaj wszyscy, którzy są jakby stowarzyszeni ze stacjami kontroli pojazdów, różne firmy, różne instytucje, jak na przykład I T S, P I M O T, to wszyscy mówili jednym głosem, że ta cena jest o wiele za niska i ona pod-, powinna już dawno podle-, ulec zmianie.
Drodzy widzowie, co sądzicie o nowej stawce za przegląd techniczny pojazdów? Czy jest optymalna, czy zbyt wysoka? Zostawiajcie komentarze na ten temat. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.